Dzień dobry. Po wyjęciu urządzenia z pudełka, w pudełku mamy takie elementy jak tackę ociekową, która jest owinięta folią. Zrywamy tą folijkę i umieszczamy tą tackę w tym miejscu urządzenia. Mamy też pojemnik na mleko. Pojemnik na mleko, który można chować do lodówki. Pojemnik na mleko jest montowany w tym miejscu, gdzie jest teraz wylewka. Dokładnie tak się go montuje. Później go pokażę, jak go zamontować. Pojemnik na mleko powinien cały czas być w lodówce, przechowywany razem z mlekiem, a tylko wyciągany na czas przygotowania napoju z mlekiem. Oprócz tego w zestawie z urządzeniem są takie elementy jak łopatka do kawy mielonej. Z tego Państwo nie będą korzystać. Pędzelek do czyszczenia bloku zaparzacza. O nim jeszcze opowiem. Smar do smarowania bloku zaparzacza. Też powiem, gdzie to smarować i jak często. Jak też zaślepka do tego miejsca, gdzie teraz jest wmontowana wylewka wrzątku. Jest zaślepka, jeżeli nie chcemy korzystać z wrzątku, ale też nie chcemy korzystać z mleka. Można zamontować sobie taką zaślepkę. Po wyjęciu urządzenia z pudełka zrywamy plomby, które są w tych miejscach, jak też tą naklejkę, która jest tutaj, która przytrzymuje wylewkę. Podłączamy urządzenie do prądu. Z tyłu jest gniazdo i z tyłu też jest wyłącznik albo włącznik. Po włączeniu urządzenia zaczyna nam migać czerwona dioda. Naciskamy tą diodę. Pojawi się symbol przekreślonej kropelki. Urządzenie w tym momencie sygnalizuje brak wody. Mamy od góry dwie klapki. Jedna jest na wodę, druga jest na kawę ziarnistą. Klapka na kawę ziarnistą jest dodatkowo wykończona uszczelką, po to, aby ta kawa nie wietrzała.
Po otwarciu klapki na wodę wyciągamy zbiornik z wodą, nalewamy wody. Ja już tutaj uprzednio sobie przygotowałem wodę. Wkładamy zbiornik z wodą. Pojawi nam się na ekranie taki symbol płukania. Podstawiamy pod wylewkę wrzątku filiżankę i naciskamy. Ten ptaszek odpowiada temu trzeciemu klawiszowi. Upewnia się ekspres, czy mamy tą wylewkę wrzątku zamontowaną. Trzeba to potwierdzić. I on w tym momencie się przepłukuje i napełnia wodą. Napełnił wodą obwód i teraz włączyło się symbol termometru, ekspres się dogrzewa. W międzyczasie, jak on się dogrzewa, nasypmy sobie kawy, czyli otwieramy tą klapkę i wsypujemy do pojemnika kawę. Można wsypać dowolną jej ilość, tak żeby się zmieściła w pojemniku. Ważną rzeczą jest, żeby nie pomylić pojemników. Jeden pojemnik po lewej jest na wodę, ten, który jest dodatkowo jeszcze wykończony taką zaślepką, taką klapką, jest na kawę ziarnistą. Pojemnik na wodę jest wyciągany, można go złapać za rączkę, wyciągnąć albo napełniać dzbankiem tą wodę, a pojemnik na kawę nie jest wyciągany. Ekspres już tam się nagrzał, pojawił się symbol filiżanki i symbol takich ziarenek. Tutaj mamy akurat 3 ziarenka, ale mamy możliwość wyboru aż 5 ziarenek, czyli to jest regulacja mocy kawy. Tutaj tym ostatnim przyciskiem regulujemy tą moc. W zależności od tego po kolei się będą zaświecały ziarenka. Im będzie więcej zapalonych ziarenek, tym kawa będzie mocniejsza. Jeszcze w międzyczasie pojawić się może, bo to jest szósta opcja wyboru, ta łyżeczka na kawę mieloną. Ale z tego Państwo nie korzystają, bo Państwo mają kawę ziarnistą. <clears throat> I jak już ekspres jest nagrzany, teraz możemy przystąpić do zaparzania kawy. Mamy do wyboru 4 rodzaje kaw. Espresso, kawę czarną, cappuccino i latte macchiato. Czyli te 4 kawy podstawowe. W momencie, gdy nie mamy zamontowanego dzbanka, mamy dostępne tylko i wyłącznie kawy czarne, czyli espresso i caffè lungo. Żeby zamontować dzbanek, trzeba wyciągnąć wylewkę wrzątku. Naciskamy te dwa guziki z boku, wyciągamy wylewkę wrzątku do siebie.
Dzbanek montujemy dokładnie tak, wsuwając go na miejsce, aż kliknie tutaj na dole. W tym momencie dzbanek jest już zamontowany na miejscu. Żeby dzbanek zaczął spieniać, trzeba tą końcówkę wysunąć i wtedy mamy, stąd leci mleko, stąd leci kawa, wszystko trafia do jednej filiżanki. Żeby ustawić wielkość poszczególnego napoju, czyli dopasować ilość zaparzanej, bo ilość kawy ustawiamy tutaj, słaba, średnia, mocna i bardzo mocna i mielona, to ilość wody ustawiamy poprzez naciskanie i przytrzymanie przycisku. Po 5 sekundach pojawi się napis memo i teraz ekspres jest w trybie programowania. Co oznacza tryb programowania? Tryb programowania oznacza nie mniej, ni więcej to, że ekspres będzie lał kawę, dopóki nie zatrzymamy. Jak zatrzymamy sobie tą wielkość, ekspres zapamiętuje tą ilość i zawsze będzie serwował dokładnie tą samą ilość kawy. Tutaj mamy podstawioną filiżankę około 170 ml. Proszę też pamiętać, że te pierwsze 2-3 kawy będą nieco słabsze. Więc proszę się nie zrażać, że będą te takie pierwsze 3 kawy takie bardziej lurowate. W momencie, gdy ta ilość kawy będzie już odpowiednia, gdy będziemy uważali, że więcej tej kawy nie potrzebujemy już w tej filiżance naszej, musimy tą czynność zatrzymać znowu tym symbolem ptaszka odpowiadającym temu trzeciemu klawiszowi. Jeżeli zatrzymamy w tym momencie, on sobie już zapamiętał i zawsze po naciśnięciu jednorazowym tego przycisku będzie podawał taką ilość wody. Jeśli chodzi o napoje z mlekiem, to sytuacja jest troszeczkę inna, ponieważ trzeba tą czynność powtórzyć. W sensie nie tyle powtórzyć, co trzeba zrobić ją dwa razy. Czyli po wlaniu mleka tutaj do dzbanka, dokładnie tutaj, tę czynność trzeba powtórzyć, czyli jak mamy te napoje z mlekiem, trzeba znowu przytrzymać napój cappuccino przez 5 sekund. Ja już tutaj nie będę demonstrował kolejnego napoju. Przytrzymać przez 5 sekund, on znowu wejdzie w tryb programowania i trzeba ponownie nacisnąć ten klawisz, gdy ilość mleka będzie już odpowiednia i potem on zacznie parzyć kawę i znowu trzeba ponownie nacisnąć, gdy odpowiednia będzie ilość kawy i wypełni nam ten płyn całą naszą filiżankę. I on wtedy już sobie to zapamięta i zawsze jednorazowe naciśnięcie spowoduje, że on taką ilość kawy poda. Teraz przejdźmy do konserwacji takiej podstawowej tego urządzenia. W ogóle ekspres wyłączamy tutaj. Jeżeli go wyłączymy tym przyciskiem, to on wejdzie w taki tak zwany tryb wygaszacza, czyli on nie będzie pobierał energii. Jeśli chodzi o konserwację tego urządzenia, to zacznijmy od dzbanka. Dzbanek do mleka jest elementem, który najczęściej będzie się brudził i on tak naprawdę po przesunięciu tej dźwigni w tą stronę będziemy ją mogli wyjąć. I ten element tak naprawdę będzie miał tylko kontakt ze spienionym mlekiem i jego można dodatkowo jeszcze wyjąć i wyczyścić. My Państwu, tylko tak wyciąga tą gumę i można go wyczyścić. Ale to byłoby, te czyszczenie będzie skuteczne tylko w takim momencie, gdy on będzie naprawdę bardzo, bardzo zabrudzony. My razem z urządzeniem dostarczymy Państwu jeszcze płyny do czyszczenia tego systemu do spienienia mleka. Dzbanek też można jeszcze rozebrać, sam dzbanek. Naciskając tutaj te dwa elementy można go rozebrać, umyć tu w środku, umyć tutaj na zewnątrz, ale sam dzbanek z tym spieniaczem powinniśmy cały czas trzymać w lodówce, a wyciągać tylko do momentu, w momencie, gdy chcemy przygotować napój z mlekiem. Wiadomo, mleko musi być zawsze w tym pojemniku schłodzone. Im bardziej schłodzone, tym ładniej się będzie pieniło. Teraz przejdźmy do takich rzeczy konserwacyjnych. Jak o te urządzenie dbać, żeby nam długo posłużyło i żebyście Państwo byli w pełni zadowoleni. Tutaj w tacce ociekowej jest taki czerwony przycisk, który się będzie wysuwał w momencie, gdy tacka będzie pełna. To jest taki pływak. Aby wyjąć tą tackę, trzeba nacisnąć te dwa guziki z boku, pociągnąć tackę do siebie. Tutaj się będą w tej tacce zbierały zlewki, już się tutaj zbierają, a tu się będą zbierały fusy w tym pojemniku. I ten pojemnik trzeba regularnie opróżniać. Ekspres sam w sobie będzie komunikował o zapełnionym tym pojemniku raz na 8 kaw.
Niezależnie od tego, czy ta kawa jest w środku, czy nie, on będzie komunikował i w momencie, gdy wystąpi komunikat o zapełnionym pojemniku na fusy, trzeba tą tackę wysunąć, wysypać te fusy, włożyć z powrotem i on znowu odliczał będzie do tych swoich 8 zadanych kaw. Drugim elementem, o który trzeba zadbać, jest blok zaparzający. Po przekręceniu urządzenia tutaj na bok mamy dostęp do bloku zaparzającego, czyli takiego serca ekspresu, które zaparza kawę. Blok zaparzający powinno się raz w tygodniu wyjąć i umyć pod ciepłą wodą. Żeby go wyjąć, trzeba, tutaj jest taki, mam wyczułie na palce, trzeba przyłożyć tutaj palce, nacisnąć ten przycisk push, on wtedy sam się wysuwa. Blok zaparzający myjemy, tak jak mówiłem, pod ciepłą wodą i ważne, żeby suchy włożyć z powrotem, żeby on nie był mokry, żeby się nam nie oblepiał kawą. Blok zaparzający, oprócz tego, że myjemy raz na 7 dni, tutaj jest taka nawet informacja od producenta, powinno się go też smarować raz na 500 kaw, czyli tam w Państwa przypadku raz na 3 miesiące można go przesmarować tym właśnie smarem. Tym smarem smarujemy, zakraplamy tylko w tych miejscach, gdzie są te rowki i po zakropleniu on sam już się rozsmaruje. Wkładamy go potem z powrotem w to miejsce, tak aż zaskoczy. Jak nie chce nam wejść, możemy wysunąć delikatnie tackę. Dalej nie chce mi tutaj <laughs> wejść coś, ale zaraz go... O, jednak trzeba energicznie posunąć i wtedy blok już zaskoczył, trzyma się mocno. Zamykamy tą klapkę, dosuwamy z przodu tą tackę i ekspres jest gotowy do dalszej eksploatacji. Tutaj mamy jeszcze jeden przycisk, o którym nie mówiłem, że jak go włączymy, ten ekspres, no włącz się. Nie docisnąłem kabla, dlatego, <laughs> przepraszam najmocniej. Jak już go włączymy, ponownie się pojawia symbol grzałki, ekspres się nagrzewa. Podstawię tą swoją filiżankę, żeby nam nie naleciało do tacki. Ta wylewka jest regulowana, można ją regulować góra-dół po to, żeby dopasować do naszych wielkości naszych filiżanek, żeby się nie rozklapywała ta kawa.
Mamy też przycisk menu. Ten ostatni, o którym nie mówiłem. Przycisk menu jest po to, aby wybrać sobie albo kolejne napoje w postaci. Tutaj przechodzimy wtedy strzałką. On nam pokazuje te strzałki, to jest zatwierdzenie, a tu jest cofnięcie. Zresztą tutaj też na obudowie są takie symbole. Jeżeli chcemy kolejne napoje, to przechodzimy na dół, czyli na drinks, naciskamy i mamy do wyboru dwa napoje, gorącą wodę lub spienione mleko, czyli takie dwa jeszcze proste, podstawowe napoje. Gdy chcemy z tego wyjść, wychodzimy. Mieliśmy oprócz tego, że dodatkowych napoi jeszcze mamy przycisk menu na górze. Wchodzimy w to menu i mamy tutaj do wyboru temperaturę kawy, jeżeli będzie nam za chłodna lub za gorąca, regulujemy tam w trybie max, medium i minimum. Medium to jest kawa w temperaturze 90 stopni, maksimum 92, minimum 88, więc nie za wielka regulacja, ale zawsze. Poniżej mamy wybór standby, czyli po jakim czasie ekspres ma przejść, automatycznie się ma wyłączyć. Tutaj mamy ustawione teraz po 15 minutach od ostatniego użycia ekspres przechodzi w tryb wygaszania. Kontrast wyświetlacza to chyba nie muszę tłumaczyć. Twardość wody. Twardość wody jest o tyle istotna, że ona nam będzie mówiła o tym, jak często to urządzenie będzie wymagało odkamieniania. Defaultowo przez producenta ustawiona zawsze jest twardość wody na czwórkę, czyli na wodę najtwardszą, czyli najczęstsze będzie odkamienianie. Tutaj mamy jeszcze komunikat o tym, czy ekspres będzie pracował z filtrem, czy nie. Do każdego urządzenia dostarczymy Państwu filtr, więc trzeba to potwierdzić, nacisnąć on, zamontować filtr w zbiorniku na wodę. Ja akurat tutaj tego filtra nie mam, ale on dokładnie w miejsce tego tutaj sitka się go wkłada. O, w miejsce tego sitka się wkłada filtr. Jest on taki filtr podłużny. I przechodzimy na on. On wtedy ten filtr zapamięta i zaaktywuje. Kolejna funkcja w menu to jest odkamienianie. Ekspres będzie co jakiś czas komunikował konieczność odkamieniania. W momencie, gdy on komunikuje konieczność odkamieniania, trzeba ten cykl wykonać, wchodząc właśnie tutaj w to menu, wlewając do zbiornika jedną buteleczkę płynu odkamieniającego, wyciągając uprzednio filtr. I uruchamiamy proces odkamieniania. Proces odkamieniania trwa około 40 minut, jest on w pełni automatyczny. Musimy tylko podstawić jakieś duże naczynie pod wlewkę tą wrzątku, którą tutaj mamy.
i pod wylewkę kawy. Po odkamienieniu ekspres będzie jeszcze chciał się wypłukać. To będzie wszystko w pełni automatyczne. No i ostatnio mamy reset ustawień fabrycznych, przywrócenie do ustawień fabrycznych. Tak naprawdę to jest wszystko, jeśli chodzi o to urządzenie. Najistotniejszą rzeczą jest to, żeby pamiętać o tym, żeby nie pomylić pojemników, bo to jest częsta przyczyna roztargnienia, czyli to jest zbiornik na wodę, to jest zbiornik na kawę ziarnistą. I regularnie czyścić blok zaparzający i wylewać te płyny. Dziękuję serdecznie.